Walki takich niby.
Bardzo było sympatycznie. No. Dzieciaki się pytały tam,
O różne rzeczy z kariery pewnie.
o z kariery się pytały o, o walki, ale sami byli ciekawi, jak, jak, jak się dochodzi do wyników. Wytłumaczyłem przecież, nie ma, że pójdzie do sklepu i kupi, tylko ciężką pracą.
Ja uważam, że to jest wręcz niezbędne, żeby mistrzowie, ci prawdziwi mistrzowie światowego wymiaru spotykali się z młodzieżą, dlatego że młodzież ta, która w tej chwili się gdzieś tam zakochuje w tej dyscyplinie, ona nie ma skąd czerpać za bardzo doświadczeń, wzorców. Mistrzów ubywa, nie ma już Jurka Kuleja, nie ma Drogosza, nie ma Pietrzykowskiego, no jest ich coraz mniej. Dlatego takie spotkania jak na przykład z Bogdanem Gajdą, czy choćby z Rybickim, Kasprzykiem, które mamy na Złotej Rękawicy, czy w Kielcach na targach boksu, one są niezbędne. Kto inny przekaże tym młodym, że no boks to jest cierpliwość, to jest mądrość i cierpliwość.
To jest to ciekawy pomysł, ponieważ młodzież trenująca, młodzież i dorośli, bo tutaj mamy i od najmłodszych po starszy, najstarszych trenujących, mieli, mają okazję posłuchać od wybitnego zawodnika, jak to się trenowało kiedyś, jak to wyglądało, jak dochodziło się, bo pan Bogdan był mistrzem Europy, także w tamtych czasach to jest bardzo duży wyczyn. Był olimpijczykiem, wiadoma sprawa, wielokrotnym medalistą Mistrzostw Polski, także jest to człowiek, który dla wielu tutaj zawodników może być inspiracją.
Tak jak opowiadał Bogdan Gajda przed chwilą, codziennie góry, po południu siłówka, góry, siłówka, później technika w następnym etapie. Mój ojciec biegał codziennie na Kopiec Kościuszki, później szedł na trening jeden, po południu na trening drugi.
Takie systematyczne treningi, nie ma, że raz w tygodniu pójdzie, czy dwa razy w tygodniu. Jak już chce być zawodnikiem, robić, robić wyniki, to musi systematycznie codziennie trenować.
Usłyszeli, jak to się trenowało w tamtych czasach, że przede wszystkim determinacja, poświęcenie i dążenie do celu jest przede wszystkim głównym sukcesem do osiągnięcia wymarzonych celów. Ważne jest, pan Bogdan nam tu przekazał, żeby się nie poddawać, żeby się nie przejmować, że się przegrywa te walki, No i co? Słuchać, uczyć się, trenować, nie poddawać się i walczyć. No i takie spotkania właśnie pomagają im, by dążyć do, do swoich upragnionych celów.
Trzeba to robić, tak jest. Trzeba, bo to, bo to dociera, jak ma się wyniki, jeszcze się robiło, opowiada się im o tym, na przykład tu mistrz Europy, hymn jak grają, jak pięknie, jak człowiek słucha. No to, to, to jednak ciągnie. Potem to chce, przekłada na siebie samego, mówi, może bym tak zrobił. No. Dwa. Jak nogi się zgrają z rękoma, to biją, a nogi nie poszły. Wszystko z nogami się idzie. Raz, raz, do tyłu to samo, ręce, nogi. W przód, tył, odejść i potem buch, buch. Zawsze leciutko, o. Nie prosta ręka, tylko lekko, o. I ta sama to. Pilnować tego, potem sam nawyk, potem już nie będziesz myślał o tym, będziesz miał tak samo ręce. Raz, buch, buch, o. Zawsze tak.
Dokręcamy kosteczki, panie Bogdanie, bo to jest ważne, tak?
Potem to samo wychodzi, tak.
Tak, ale żeby się już uczyli zawodnicy i nie zadawali w ten sposób ciosu na przykład.
O, i tak właśnie. No tak, nie ma, nie ma, tak.
Dokładnie, bo to są istotne rzeczy, żeby...
Zawsze tak się bije. Nawet nie widziałem, jak bije, to dopiero raz Piotrek powiedział. Tak się, końcówka jest taka. Młodzież była ciekawa, jakie kiedyś się były przygotowania do zawodów.
Dlatego no, no moim zdaniem trzeba te stare jednak filozofie i techniki jakby przypominać, odkurzać, a może wprowadzać. Dopóki tych mistrzów jeszcze kilku jest, no bo kilku, to trzeba wyeksploatować ich wiedzę, w cudzysłowie mówiąc oczywiście, na maksa. Dlaczego? Bo, bo kto inny przekaże tą wiedzę, jak nie ci naoczni świadkowie, uczestnicy, prawda? Jeżeli ktoś stoczył kil-, kilkadziesiąt czy kilkaset walk, tak jak Bogdan trzysta ileś, czy tam po dwieście ileś, czy tak jak mój ojciec czterysta ileś, to, to ci zawodnicy nie tylko stoczyli te walki. Proszę dodać do tego, że oni jeszcze stoczyli kilkaset szparingów, bo to jest dopiero pełen wymiar tego, co ich doświadczenia, prawda? On może przekazać tą wiedzę y, y, praktyczną. Natomiast no, z książek się można dużo nauczyć, ale na pewno się nie nauczy boksu.
No jest, naprawdę, to jak najczęściej może trzeba robić, bo widać, że młodzież jest zainteresowana, ona chętna.
No sport to jest i ruch przede wszystkim, bo do tego jesteśmy stworzeni, jest podstawową rzeczą, żebyśmy się dobrze czuli w przyszłości.